Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Odmawiam. Pierdol się.
Hej, hej widzowie, witajcie serdecznie. Z tej strony wasz Jakub Cyber Gaming. Wznowimy sobie przygodę naszego cholernie trudnego stalkera. Zbliżamy się ku końcowi naszej rozgrywki. Także jedziemy w temacie. Obecnie znajdujemy się na terenie elektrowni czarnobylskiej. Bardzo ciężko było się tu przebić. Broniło stado mutantów wejścia i czterech gości, trzech z bazukami RPG. I sobie wziąłem nawet RPG, bazukę i trzy pociski do niej, bo ja nie wiem, co tu pozmieniali, czy będzie helikoptery, czy będą wozy opancerzone. Nie mam pojęcia. Dobra. O, widzicie, wziąłem bazukę. Wystrzelałem prawie wszystkie naboje do snajperki, no ale to jest koniec gry, może jakoś przetrwam. Tam się cały czas walą. Dobra, pierw zobaczymy naszą lornetkę. O kurde. Zabije mnie, na pewno. Wiedziałem. Dobra, wiem już, czego się spodziewać, że tu leci na mnie od razu. Nawet się nie ruszyłem, a on na mnie leci. Nie będę mógł go zdjąć, to z bazuki go walnę. O, już mnie zobaczył. To jest mały kurde obszar. Kurde, drań mnie znowu zabije. No i wiedziałem. Chyba wezmę bazukę i go pierdzielę z bazuki, jak będzie podchodził.
No nie ma wyjścia, powiem wam szczerze. Walnę go po prostu z bazuki. Tam jest sporo tych mutantów. Poszedł chyba gdzie indziej. Ale nie mam pewności. Akcja wojskowy. Tak, zabija innych. Czyli tu z wojskowymi się będę strzelał. Nie z monolitem? O, granat, apteczka. Kurde, tu helikoptery latają. Mam bazukę w razie, bo ja bym musiał tu skoczyć. O kurde, tutaj jest drań. Szkoda mi pocisku do bazuki. Aj, dziabnął mnie. Uff, ale twarda bestia. Zmienimy na ten karabin full auto, będę walił w niego. O, ty drań. No i standardowo. Zginęliśmy. Nie możemy nawet dojść do obrzeży elektrowni, no w sensie do wejścia. To nawet seria nie pomoże. Muszę uciekać od razu. Od razu muszę spierdzielać, jak to się mówi. Walnąłem, ale nie trafiłem. O Jezu, zabiłem jedną. Dobra, czyli musiała dostać z tego pociska jednak. O kurde, biegnie jeszcze jedna. Jeszcze się broń zacięła. Standardowo. Nie. Już widziałem, że zginę, wiecie widzowie? Widziałem śmierć w oczach. No co za bestia. O, nawet nie zdążyłem się odwrócić. <laughs> Od razu sprint muszę włączyć, od razu.
Kurde, szybki ten mutant. No ale widzieliście, seria w głowę i nic. Bazuka. Nie ma innej opcji. <laughs> Wiadomo, że zginę. <laughs> To już mnie denerwuje, to już końcówka gry, naprawdę. To kilka odcinków i koniec. Zabiliśmy się jednocześnie. Tak. No ciężko, ciężko. Najlepiej jakby mnie nie trafił. O! Dostał, ale... Kurczę. Dostał centralnie, widzieliście? I nic. Nic nie pomogło. Jeszcze anomalia mi do tego zniszczyła. Zanim ja tam dojdę... Pierdzielę cię. Pasowałoby gdzieś uciec. Broń się zacięła. Z powrotem tutaj. Ale twardy, dostał dopiero teraz. Zabiłem go nareszcie. Dobra, zmieńmy na ten karabin, bo to nasza jedyna snajperka. To monolit. Ło! Gdzie to tak? Trzeba bardzo uważać. Muszę zobaczyć lornetką. Tu jeszcze jest jakiś trup. A, to jest tego, co znalazłem. Ale nisko latają. Zapiszę tutaj.
Zobaczmy, w jakim stanie jest ten karabin. 91%, 100%. O, to ja zamienię. Kurczę, zamieniłem sobie po zbóju. Przepraszam. To gdzie on był? Gdzie ty jesteś? O! Ty draniu. Wojskowy. Kurde, drań. Promieniowanie też, kurde, na stół chce zeżreć. Mam w ogóle środki przeciw promieniowaniu? Mam. Chcę ten karabin zabrać i nie mogę zabrać, bo będą mnie zabijać. Muszę się w jakieś miejsce schować, że będę mógł ich zabijać. Tu w podstawce był transporter opancerzony. Próbuję tu zapisać grę. Trzy granaty. Może być w tym miejscu, tylko zmienię broń na tamten karabin. Kałasznikow. Dobra, o, jeździ ten transporter jednak. Jednak bazuka się przyda. Bazuka się jednak przyda. No i co to? Od czego zginąłem? Musiała być jakaś mina. Walimy go! Ła. Ale ma siłę ognia. On nawet do nas nie strzela, jakby do... O, strzela jednak.
To jednak trzeba go zdjąć. Nie zdjąłem go na strzał. Ja cię. Jakby to nie była końcówka gry, to naprawdę bym je już naprawdę usunął. Jest taka trudna ta gra. Kurde, co to się odjebało tu? <laughs> Schowałem broń nieprzeładowaną. No wybaczcie mi te porażki. Będę musiał chyba wczytać poprzedniego tego save'a. Tego, co tam szukałem przy tym trupie. Tu jest tego, a no wpisało już 9. 7:57. No dobra. Jeszcze zapisane mam jak jestem. Ale patrzcie, jacy są oni dobrzy. Te moby. Oni od razu wychodzą i strzelają. No i co, przez budynek we mnie strzela? <laughs> No nie, jeszcze trochę i tak mnie zdenerwuje. Wyleczmy się. On chyba już go zniszczyłem. Nie, jeszcze nie. Da się go w ogóle zniszczyć? Nie trafiłem. Na prawdziwie bym walnął z takiego pancerfausta, to by go zmietło od razu.
Muszę nie trafiać do celu. Tak jakby. Dobra, dostał ten drugi. Tu jest jakiś ładunek wybuchowy, jakaś mina. Dlatego zginąłem wtedy. Dobra, zabiłem drugiego, zapiszmy grę. Granat, to weźmy to. Nie dam ci apteczku, nie. Ja pierdzielę. Rzucę tam granat. Znowu zapominam, że tam... <laughs> Już nie wiem, widzowie, ile razy zginąłem. Wybaczcie, naprawdę. Nie grajcie w tą grę, jak jesteście osobami nerwowymi. Znowu ten sam błąd. W którym miejscu jest ten ładunek wybuchowy, że ja go nie widzę? Ja się chyba przegranę przez tę dziurę i będę dalej szedł. Bo ta gra doprowadzi mnie na skraj załamania nerwowego. Zaraz. Skrzynka z dynamitem, dobra. Pancerz się prawie zniszczył. 15 minut czasu do emisji, żeby dostać się do środka. O, aby wychyliłem głowę i ginę. To już naprawdę szczyt chamstwa.
Nawet nie, o kurde, teraz już będziemy walczyć. O! I co? I zdjął mnie na strzała? No ten poziom trudności, powiem wam, dobija mnie. Czemu oni nie padają na strzał? Jak nasz bohater. O! Widzieliście? Z granatem biegł w ręce. Samobójca. Dobra, zabiłem drugiego. Nie ma sensu. Ja po prostu biegnę ognia i do przodu się przedzieram. Wybijać ich, nawet nie zbierać amunicji. Nie ma sensu, bo coś tam muszę ich tam wybić, ale... Przepraszam, ale nie wszystkich. No, padaj, padaj jak mucha. O kurde, skąd się on tu znalazł? Tu są schody może. Dałoby się wdrapać. Za wysoko.
Granat rzucił. I mnie musiał dosięgnąć. 13 minut mam. Nie za dużo, żeby dostać do środka. Jeśli mam być szczery, to nie mam za dużo czasu. Szkoda, że nasz bohater nie jest nieśmiertelny. Jeszcze pancerz uszkodzony. Zapisuję grę. Ja to biegnę tam ognia, bo nie widzę innego wyjścia. Dobra, trochę się przebiłem. Tędy przejdę. No widzowie, wybaczcie mi tchórzostwo, ale inaczej nigdy tej gry nie skończę. Uleczmy się z promieniowania. Jeszcze mamy trochę czasu, żeby się przejść do głównego wejścia. Mam nadzieję tylko, że mnie nikt nie widział. Jestem blisko wejścia, dobra. Mogę śmiało grę zapisać, mam trochę czasu. Uleczmy się jeszcze. Dobra, i próbujemy. Hurra! Tu jest główne wejście. Szybko. O, dobra, jestem przy głównym wejściu, mam dużo czasu. Uda się wejść do elektrowni. W tym odcinku. Gin. Szybko, do przodu. Nie patrz na nic, stalkerze. Dobra, zabiłem dwóch, ale zginąłem. Ten... Ło, zdążył mnie z bazuki strzelić, ale inteligencja. Ty draniu.
Dobra, ściągnąłem go teraz od razu. Mam dużo czasu jeszcze. No i w plecy dostałem. Nie no, ta gra to mnie doprowadza do szału, naprawdę. Ja wczytuję, gość się pojawia znikąd. Widzieliście? Biegają tak jak nasz stalker, bardzo szybko. O, widzę jak padł tylko. No, standardowo. Ile razy jeszcze grę wczytam, to ja nie mieć pojęcia. Muszę się tam dostać tylko do wejścia, jakoś tam wejść. Już będzie na zamkniętej przestrzeni łatwiej walczyć z tymi skurczybykami. Zabiłem go i zginąłem. Zaraz walę tam z bazuki i się skończy. Wasz dzień dziecka naprawdę. Walnąłem i... Ale kogoś mam na plecach, muszę się odwrócić. Bo tak to nigdy się to nie przedrę. Albo zaczekam chwilę, aż się oni powystrzelają. Jeszcze zobaczę. No nie widać nikogo, kurde, żeby we mnie ładował ładnie. O, już wiem. Jeszcze helikoptery we mnie strzelają. Dobra. To też jest zależność. Helikoptery we mnie też strzelają. Czytajmy grę i idźmy tym save'em. Ale siła ognia. Od razu muszę sprint wcisnąć. Nie mogę nawet dojść do wejścia. Znowu będzie taki moment, że przerwę nagranie, będę próbował i zacznę tam nagrywać tak jak przeszłem inną mapę. No cały czas pokazuje, że dostaję w plecy. A wrócę się w stronę, co przyszedłem. O, czyli ciągle wali we mnie śmigłowiec. A to spróbuję go cholera zdjąć. Czyli wiadomo, co mnie próbuje zgładzić. Śmigłowiec w plecy.
Może już sobie dał spokój. Tak, tak jakby. Matko Boska, ale to był fuks. Dobra, ja nie będę czekał. Tylko wchodzimy do elektrowni. Sarkofag, o nareszcie. Oj. Naprawdę odetchnąłem z ulgą. Ogólnie kończy mi się wszystko.
Твое желание скоро исполнится.
O, odezwał się.
Иди ко мне.
Dobrze, zakończymy widzowie odcinek w tym miejscu. Zapraszam Was na kolejną sesję naprawdę bardzo trudnego Stalkera. Trzymajcie się, cześć.